Szanowni Państwo, Polska napadła sobie jakiś kraj. Wojna jest ładna, bo daleko. Krew się leje nie na naszych ulicach. Giną dzieci i kobiety nie w Polsce. Cóż nas to obchodzi? Obchodzi nas to. Bierzemy udział w rozbójniczej wojnie. Na żądanie amerykańskiej soldateski poszliśmy okupować kraj. Pretekstem dla tej okupacji było posiadanie przez Saddama Husajna strasznego mordercy, broni masowego rażenia. Zaraz po tym, jak okupacja się zaczęła, wiadomo było, że nie ma tam broni masowego rażenia. Inne kraje, mądrzejsze od nas, wiedziały, że trzeba się od tej wojny trzymać z daleka. Że wojna, krew za ropę to wojna niemoralna. Gdzie są w Polsce lokalne autorytety, moralizatorzy, którzy by potępili tę wojnę? Pochowali się. Krytyka tej wojny jest w Polsce niemodna, bo nie widzimy jej skutków, bo wydaje nam się, że jest ona odległa. Gdy Breżniew napadał na Afganistan i Armia Czerwona jeździła po Kabulu, masakrując tamtejszych mieszkańców, oburzenie świata było powszechne, ale on też wówczas miał uzasadnienie dla tej wojny. Gdy Amerykanie wplątali się w konflikt wojenny w Wietnamie, też mieli uzasadnienie. Oni musieli tam być. Dzisiaj razem z Amerykanami jesteśmy w Bagdadzie. Tam się leje krew. Czyż nie pamiętamy tych obrazków zmasakrowanych zwłok dzieci i kobiet? Czy naprawdę chcemy brać udział w takiej wojnie? Jeżeli zostanę prezydentem, jako zwierzchnik sił zbrojnych, wyprowadzę polskie wojska z Iraku. Zrobię dokładnie tak samo, jak zrobiła Hiszpania. Z dnia na dzień. Bo tego wymaga moralność, tego wymaga interes narodowy.